Dziękuję za, za, za to, że Państwo czekacie. Nazywam się Alan Zajączkowski, reprezentuję Stowarzyszenie Absolwenci Gdynia Business Week. I aby było jeszcze ciekawiej, zaprosiłem tutaj dwóch naszych przyjaciół, którzy, którzy urządzą mały pokaz dla Państwa. Także zapraszam. A panowie nie pomylili przypadkiem prezentacji?
Nie, nie sądzę.
Się składa, że nie.
W końcu mieliśmy mówić o kopalni, tak?
Jasne, jasne.
No więc właśnie. Nie działa pilot. Kurczę, no to musimy sobie poradzić bez pilota.
Ale i tak mamy dla Państwa do opowiedzenia pewną historię. Historię ciężkiej, ale jakże satysfakcjonującej pracy.
Pracy, która była obarczona wieloma porażkami, z której wyciągnęliśmy pewne wnioski, bo mieliśmy odpowiednie zabezpieczenie. A więc przejdźmy od razu do historii, którą chcieliśmy zaprezentować. Wyobraźmy sobie górę. Wzgórze, na szczycie którego zaczyna lgnąć się życie, które symbolizuje ta piękna oto roślinka. Ale jako że wszystko co dobre wymaga czasu, tak też było w tym przypadku. No i ten czas mija, mija, aż z, z tego życia, które powstało, powstaje Pomorski Park Naukowo-Technologiczny, w którym jesteśmy dzisiaj. W międzyczasie u podnóża tej góry znajduje się tytułowa kopalnia, w której też żyją takie małe stworzonka, mające również wysoką potrzebę posiadania własnej tożsamości. No i tak prowizorycznie nad kopalnią wisi szyld z napisem Young Power. No i czas znowu mija, znowu musimy przyspieszyć tę machinę czasu. Mija kilka lat i zgadujemy, co się stało. Park rośnie w siłę, co symbolizuje to logo, które się powiększyło. No i to, co możemy oglądać oknem, czyli park zwiększa zasięg swoich możliwości. A w międzyczasie u podnóża tej góry, tak naprawdę tuż pod nosem, te małe stworzenia nabrały już konkretnych kształtów, już wiedzą, kim są i kim chcą, chcą zostać w przyszłości. Jak łatwo się domyślić, góra, którą tutaj zaprezentowaliśmy, symbolizuje drogę, którą trzeba przejść, aby dojść na sam szczyt. Czyli my, jako reprezentanci organizacji, której logo się znajduje, Stowarzyszenia A G B W, o którym powiem za sekundkę, a jesteśmy gotowi do tego, aby rozpocząć swoją drogę od samego podnóża na sam szczyt, czyli tam, gdzie Pomorski Park znajduje się już dzisiaj.
Co za piękna historia. Właściwie tylko brakowało mi dawno, dawno temu, około dwudziestu lat temu.
Mama dała mi na imię Wiktor.
A mi dała na imię Wojtek.
Też na W.
Też na W. E, I żeby było śmieszniej, e, w stanie, który nazywa się Washington, wszystko zaczęło się czterdzieści lat temu od programu Business Week. Kilka osób wpadło na pomysł, hej, zróbmy program, który pokaże dzieciakom, czym jest biznes i który zafunduje im wiedzę niedostępną w żadnej innej szkole. Tak zrodziła się idea Business Weeka i ona od czterdziestu lat jest dokładnie taka sama. Czyli stu członków przybywa e, na, na wykłady, e, na, na tydzień tego biznesu, dzieli się na dziesięcioosobowe zespoły, które są reprezentacją firm. Te firmy Przechodzą przez szereg różnych kursów, różnych konkurencji, które mają pobudzić ich kreatywność, zdolność do innowacyjnego myślenia. Takim przykładem jest na przykład BizSim, który jest symulacją biznesową. Polega on na wprowadzaniu konkretnych decyzji finansowych do komputera. Algorytm to później e, mieli i wydaje konkretne wyniki. Na ich podstawie w ciągu tygodnia te firmy mogą ustalać swoją strategię, e, żeby zdominować rynek, zwiększyć cenę swoich akcji i podejmować jakieś takie decyzje, wyprzedzając swoich przeciwników. W międzyczasie, kiedy to wszystko się dzieje, firmy muszą wyjść ze swoim produktem, który prezentowany jest na trade show podczas ostatniego dnia trwania programu. Są zapraszani tam wtedy inwestorzy, prawdziwi trójmiejscy biznesmeni, którzy posługują się wewnętrzną walutą, jaką jest Business Week Dollars. E, oczywiście wygrywa firma, która na swoim stoisku zgromadzi największy stack mamony. Jakby tego było mało, całość odbywa się w stu procentach w języku angielskim. E, jak łatwo się domyślić, język angielski jest językiem międzynarodowym, e, jest to język, w którym ro- robimy biznes i aż grzechem byłoby nie skorzystać z takiej możliwości. E, I żeby wszystko było jasne, nie uciekamy się do tego angielskiego, który jest obarczony kartkówkami, zarwanymi nocami, o którym przecież wszyscy doskonale wiemy, tylko Business Week stawia na to, aby ludzie użyli tego języka żywego, mówionego, aby uwierzyli w siebie, że oni mają bazę, a tylko muszą się drobnie otworzyć do tego, żeby tego języka używać. Takim czynnikiem obiektywnym, który pomaga w używaniu języka, są mentorzy ze Stanów. Ci mentorzy to taka bardzo ciekawa instytucja, która przypada właściwie na, każde, na każdą firmę. Rekrutują się oni z dwóch firm, które wspierają polski Business Week właściwie od samego początku. Jest to Boeing i Microsoft. Mentor rozpościera jakby mapę przed, przed firmą i uczestnicy wybierają swoją drogę. Oni oczywiście też dają pewne wskazówki, jak dojść, jakieś zagrywki. Natomiast ostateczna droga zależy tylko i wyłącznie od firmy. Mentor się w to nie miesza. Dlaczego mentorzy, ci menedżerowie z wyższych szczebli przyjeżdżają tutaj do Polski, do, do tych uczniów? No idąc za, za tym tokiem myślenia, które mówi przysłowie, z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeżeli szukamy innowacji, to idziemy do młodych ludzi, którzy mają bardzo świeże spojrzenie. I z takiego założenia właśnie oni wychodzą, że ucząc też się uczymy. Dlatego każda osoba, która skończyła Business Week, powie Państwu, że jest to świetna sprawa. Absolutnie fantastyczna, która ma jedną malutką wadę. Kiedyś się kończy, prawda? I dlatego, żebyśmy mogli utrzymać to, powstało Stowarzyszenie Absolwentów Gdynia Business Week, które zrzesza stu trzynastu aktywnych członków, którzy chcą się rozwijać przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. W jaki sposób? E, przykładem może być e, konkurs mistrzów prezentacji. Jest to nasz wewnętrzny konkurs, który poprzez kilka etapów ma wyłonić osobę, która poczyni największy progres w prezentowaniu pewnych treści. E, mnóstwo mamy konkursów, gdzie Wygra najlepszy i tak dalej, ale nam zależało na tym, aby ukoronować osobę, która włoży najwięcej wkładu w to, aby siebie rozwijać, aby umożliwić mu spełnianie swoich marzeń w biznesie. Dlatego oprócz glorii, chwały i nieśmiertelności ta osoba otrzyma od nas sponsorowany wyjazd do Stanów Zjednoczonych na oryginalny program Business Week w Waszyngtonie.
Dokładnie. I obracając się w tym e, świecie biznesu, spotykamy wielu ludzi, specjalistów z różnych branż, którzy bardzo, którzy bardzo entuzjastycznie podchodzą do tego, co robimy. To sprawia, że bardzo łatwo jest nam ich zaprosić na spotkania, jako że spotykamy się co tydzień właśnie w Parku Technologicznym, a tak dokładniej najczęściej w tej sali, także jest nam ona znajoma. I ostatnio e, e, gościliśmy osobę z, z Google, specjalistę od marketingu, czy też przedsiębiorcę, producenta filmowego z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem.
Oprócz tego networkingu zewnętrznego prowadzimy również wewnętrzny. Proszę sobie wyobrazić około stu osób, jakieś pięć razy tyle niż nas jest tutaj, i każdy z nich ma swojego znajomego. Ten znajomy ma jakieś konkretne umiejętności, które pozwoli rozwiązać problemy, e, które nas nękają. Dlatego stowarzyszenie, oprócz tego, że zrzesza tych ludzi, pozwala nam tworzyć pewnego rodzaju środowisko, e, gdzie kiedy powstaje problem, jak impuls nerwowy, po prostu wszystko rozchodzi się do odpowiedniego celu, przez to, że nasz problem może zostać rozwiązany, o czym za chwilę próbkę zaraz da Wiktor. E, oprócz tego, że prowadzimy ten networking, warto zaznaczyć wymianę naszego własnego doświadczenia, bo oprócz szkoły są ludzie, którzy podejmują również inne wyzwania. Jak nasz, jak nasz kolega Igor jest początkującym inwestorem, zarabia na nieruchomościach i bardzo chętnie dzieli się swoim doświadczeniem, albo Michał, który jest absolwentem gdańskiego programu Business Week i stwierdził, że właściwie nie widzi siebie w wojsku, tak jak miał to przez ileś tam lat w swojej głowie. Postawił wszystko na jedną kartę, założył firmę i teraz biega w pocie czoła w tej z powrotem. No my z uśmiechem na twarzy na niego patrzymy, no wiedzą Państwo, jak to jest, tak? Kiedy początkująca firma, ile jest wyrzeczeń i różnych przeciwności. Natomiast jego doświadczenie jest również nauką dla nas. I jest to żywy, namacalny przykład, jak możemy wymieniać się tym doświadczeniem, jak ono procentuje w nas.
Tak silne relacje pozwalają nam realizować szereg inicjatyw, bo oprócz tego, że spotykamy się co tydzień w Parku Technologicznym, żeby rozwijać się wewnętrznie, to również organizujemy eventy na zewnątrz, żeby też ta społeczność wokół nas mogła, mogła jakoś skorzystać. I taką a, perełką, takim charakterystycznym przykładem jest konferencja Play with Business, którą jakiś czas temu zorganizowaliśmy właśnie w parku. Pozwolą Państwo, że bardzo pokrótce przedstawię koncepcję. A więc w pierwszej części jest czterech międzynarodowych prelegentów, byli tam prelegenci z Polski, z różnych, z różnych regionów Polski, jak i z U S A. I a żeby to nie, nie ciągnęło się w nieskończoność, bo tak naprawdę im wyż, dłuższy wykład, tym wiemy, że jest tendencja, że przestajemy słuchać, prawda? Bo to wszystko zwalnia. To narzuciliśmy koncepcję, a, czy zasadę znaną z ogólnoświatowych konferencji TED, czyli jest ograniczony limit czasowy, jest on dość krótki, bo to było piętnaście minut na każdego mówcy, żeby mógł on przekazać swoje treści tak o, płynnie i w dość spójny sposób i też, żeby a, miał ograniczony czas i nie rozwlekał tego w nieskończoność. A celem tego, tego wydarzenia było pokazanie gościom, którymi, którymi byli a, licealiści z gdyńskich szkół, pokazanie tego, że biznes nie gryzie, że przedsiębiorczość to może być coś fajnego, może to być w pewnym, w pewien sposób sposób na życie a, i dzięki temu mogą spełniać swoje marzenia. No, opierając się na suchych e, faktach, suchych statystykach, można uznać, że e, wydarzenie okazało się sukcesem, bo przybyło na wydarzenie dwieście dwadzieścia osób, a nie wiem, czy Państwo wiedzą, pojemność według danych technicznych w sali morskiej jest sto pięćdziesiąt, więc możecie sobie wyobrazić ten tłok, e, tą ilość ludzi, którzy musieli stać i tą ilość krzeseł, którą musieliśmy dostawiać. I te osoby, które przybyły, e, naszym celem było poprzez pokazanie, jak przedsiębiorczość może być fajna, nakłonienie ich do tego, żeby wzięli udział w programie Business Week i z tego, co nam wiadomo, to udało nam się to całkiem nieźle, chociaż oficjalnych statystyk nie ma. I jak mówię, to oczywiście też muszę pokazać, jak to wyglądało. Tutaj mamy publiczność w, w, w najlepszym wydaniu. W tym miejscu widzimy prowadzących, byłem to ja i Patrycja Tępska, do której za sekundkę wrócę. W tym miejscu podczas przerwy członkowie naszego stowarzyszenia prowadzą networking. Tutaj po prawej stronie jest właśnie Michał, o którym wspominał Wojtek. To jest ta osoba, która założyła firmę, tak naprawdę mając niespełna dwadzieścia lat. Robi to do dzisiaj i tak naprawdę patrząc na niego widać, że coraz, coraz bardziej się rozkręca, coraz, coraz bardziej a, jestem zafascynowany. No i trzeba przyznać, że jest kwestią czasu, aż osiągnie sukces. I jest to zdjęcie z przerwy, kiedy to e, członkowie A G B W prowadzą networking, czyli zbierają feedback od uczestników i pytają ich tak naprawdę, co im się podoba, a co jeszcze można ulepszyć podczas przyszłej edycji. I tutaj jest wisienka na torcie. Zakładam, że większość z Państwa kojarzy tych dżentelmenów, ale dla pewności przedstawię. Ten pan po lewej to jest Piotr Grodzki z firmy Speednet. W środku Michał Jaskulski, założyciel portalu nokow kropka p l i po prawej stronie Łukasz Osowski, no tutaj na sto procent wszyscy kojarzą z Ivona Software, czyli firma, która mieści się pewnie kilka metrów od nas. I to jest zdjęcie z panelu dyskusyjnego, jako że druga część opierała się w stu procentach na panelu dyskusyjnym, czyli zadawaliśmy pytania. I był to taki element interaktywny. No dobrze, powiedzieliśmy, skąd jesteśmy, co robimy i odrobinę co umiemy, ale tak naprawdę jak to się przekłada na praktykę, tak? W jaki sposób jesteśmy w stanie użyć tych umiejętności, które nabyliśmy, a i naprawdę jakoś je spożytkować. I tutaj postanowiliśmy przytoczyć kilka przykładów staży, które już dotychczas udało nam się zrealizować, czy bardziej członkom naszego stowarzyszenia, którzy załapali się na jakieś praktyki. A pierwszym przykładem, który chciałem przytoczyć, to jest moje os- osobiste doświadczenie. W ostatnie wakacje na pięć tygodni miałem okazję być w Stanach Zjednoczonych i robiłem staż a, u boku takiego przedsiębiorcy z krwi i kości, który jest coachem i sprzeda- specjalizuje się w sprzedaży, a ja towarzyszyłem mu przez te pięć tygodni, pomagając mu przygotować te spotkania, przeprowadzić i też miałem okazję e, uczestniczyć w nich niejako, prawda? I było to genialne z trzech powodów. Pierwsza sprawa jest taka, Że mogłem zobaczyć, jak się robi business w amerykańskim stylu. I można mówić dużo rzeczy, że Ameryka jest dobra lub jest zła, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że, co byśmy nie powiedzieli, jest to kolebka kapitalizmu. A więc już abstrahując od tego, kto co myśli na ten temat, warto tam być chociażby z tego powodu, żeby nabrać jakiegoś alternatywnego spojrzenia, żeby po prostu spojrzeć na business szerzej, a, a może to być z korzyścią do nas, bo, bo jest, jest, mówiąc szczerze, bardzo inspirujące. Druga sprawa, to poznawałem zupełnie nową kulturę i mentalność, którą, które, jak wiemy, determinują tak naprawdę wszystko, co robimy, tak? Każda reakcja, interakcja pomiędzy ludźmi, nasze zachowania. No, gdyby nie było kultury, to tak naprawdę nie byłoby tego spoiwa, prawda? Które to wszystko łączy w wspólną całość. I trzecia sprawa, która jest dość łatwa do, do odgadnięcia, to mój angielski wszedł na zupełnie inny level, tak? Bo jeżeli przez pięć tygodni jest się w Ameryce, gdzie nie ma żadnej buzi, która mówi do mnie po polsku, to chociażbym chciał, to nie mogę się rozleniwić i po prostu muszę, muszę forsować ten angielski. Co prawda nie miałem z tym większego problemu, aczkolwiek a jest, jest po drugim, trzecim tygodniu taki efekt, że w głowie aż huczy od tego angielskiego i jest taki punkt przełamania, który potem sprawia, że angielski staje się integralną częścią mowy, nie jest to już coś takiego na siłę, że trzeba myśleć, tak? To już jest w głowie zakodowane.
Sny po angielsku.
Słucham?
Sny po angielsku.
Zdarzały się, zdarzały się, zdarzały. Czasami chciałem powiedzieć coś po polsku do mamy, a moja mama, ale o co ci chodzi, synku? Przepraszam, mamo, to, to było po angielsku. E, kolejnym przykładem jest właśnie Patrycja Tępska, która była na tym zdjęciu. E, miała okazję robić staż w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym, ale wrócę do niej jeszcze trzeci raz za chwilkę, jako że jesteśmy z niej bardzo dumni, bo osiągnęła spory sukces, e, zwłaszcza patrząc na jej wiek. Kolejna rzecz e, to przykład organizacji, w której staż robiła Marta z naszego stowarzyszenia. W organizacji InvestGda, która, jak wiemy, zajmuje się ściąganiem inwestycji do Gdańska. Przez kilka tygodni zajmowała się projektami, dostała tak naprawdę kilka małych projektów pod swoją pieczę i z tego, co, co relacjonowała, naprawdę sporo z tego wyniosła, bo miała e, okazję, żeby sprawdzić siebie na żywo, jak to jest zarządzać jakimś projektem. Skala projektu oczywiście nie była ogromna, bo była to stażystka, aczkolwiek no, mało jest miejsc, kiedy tak po prostu wpuszcza się dziewiętnastolatka czy osiemnastolatka i rób projekt, prawda? No i ten flagowy przykład to jest znowu Patrycja, która aktualnie jest w Dolinie Krzemowej, w organizacji, która nazywa się Black Box. A Black Box, dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, to taki akcelerator startupów, a właściwie w tej części Ameryki. A, I Patrycja jest tam od czterech czy bodajże pięciu miesięcy. Z tego co wiem, bardzo jej się tam podoba. Każdego dnia coraz bardziej.
Wraca? Może nie wróci. Wraca?
Właśnie raczej, raczej nie ma zamiaru wrócić, tylko na chwilę, że tak powiem, żeby jakieś tam formalności dopełnić, ale dąży do tego, żeby się tam przenieść. A jak to się zaczęło? Bardzo prosto. Przy współpracy z Fido Intelligence, które też zapewne Państwo mniej lub bardziej kojarzą, bo z tego co wiem, tutaj też operowało w parku, a zorganizowaliśmy wykład z założycielem i szefem tej organizacji Black Box. A i po prostu dzięki temu Patrycja miała okazję, żeby z nim porozmawiać, no i na tyle go oczarowała, mówiąc tak bardzo poetycko. Zaprosił ją do Ameryki i, a, i to naprawdę jest z korzyścią dla niej, bo, bo utrzymujemy kontakt i mówi, jak, jak szybko może się rozwijać dzięki temu, że jest w Ameryce, jest w zupełnie innym otoczeniu.
No i też mam zamiar sprawdzić, mówiąc osobiście, jak to tam jest w Dolinie Krzemowej, bo ja akurat byłem w innej części Stanów Zjednoczonych.
No dobra, bardzo dużo opowiedziałeś, Wiktor, na ten temat, skąd to nie jesteśmy, czego to nie robiliśmy, ale konkretnie, słuchaj, co ty potrafisz zrobić?
Wiesz co, no oprócz tego, że robię dobre prezentacje, to potrafię parzyć kawę lepszą niż w Starbucksie.
W Starbucksie. A jak to na przykład ustosunkujesz do mojego certyfikatu kserowania notatek na czas, co?
Wiesz, te certyfikaty, ja potrafię skserować sto stron na minutę. Z tym nie pogadasz.
Certyfikaty, certyfikaty, słuchaj. E, ja mam taką jedną pewną magiczną zdolność, tak? Tą kawę, którą ty robisz, o której tam gdzieś tam Starbucks marzy, ja jestem w stanie szybciutko przenieść do pana prezesa na biureczko, e, zanim on nawet pomyśli, że jej potrzebuje. Jak państwo widzą, nie mamy sobie równych w kserowaniu notatek, w parzeniu i dostarczaniu kaw, ale dopiero wtedy, kiedy przychodzi do ratowania księżniczek i mordowania smoków, wtedy pokazujemy swoje prawdziwe umiejętności.
I to, dlaczego do Państwa dzisiaj przybyliśmy, to to, żeby pokazać siebie jako organizację, jako miejsce pozyskiwania utalentowanych stażystów, którzy w konsekwencji mogą stać się praktykantami w Waszych firmach, no i w dalszej perspektywie czasowej, jeżeli się spieszą oczywiście, zostać pracownikami. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to jesteśmy bardziej niż gotowi, żeby na nie odpowiedzieć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Tak.
Nie, zacznijmy.